Przyjdzie, on przyjdzie do ciebie. Idź tam, idź, idź, idź teraz.
Back on station. Go get after it. You have reinforcements inbound.
Dobra, rozpierdalamy ich to kurwa gówno jebane.
Ale go rozjebał, ale go rozjebał.
To, kogo?
No tego rozjebałeś tam ładnie.
No to jakiś kurwa dzban jebany był w kiblu.
O, o, już ja.
Jak oślepiony był, kurwa.
Ja ledwo.
Located the rest of
Hurricane'a właśnie zabiłem, <laughs> haha!
Enemy UAV overhead.
Pierdalasz mi tu was tam?
Napisz mu, ej, napiszcie mu, że Krzysztof się nie pierdoli.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Your squad mate is redeployed. Well done. Enemy UAV is online.
Nie ma czasu, Krzysiu.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Jak on mnie niby wiedział o mnie?
Ja, i mnie powalił się, jaki fantasta, ja. Pomoże ktoś?
No kurwa na schodów miałem wyplantować go.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Ej, gdybym miał załadowaną, to byłby.
Lolo Boski, ej! Powaliłem Lolo Boskiego! Kurwa, jebany
Get ready.
Macie tu jakieś kewy?
chuje, ja ich cały czas zabijam, nie?
Go is about to close.
<laughs> Mam to nagrane.
Dobra, gra.